Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Miner. I jak widzicie, jestem na Skyblocku. A dokładnie jestem na serwerze, który będziecie mieli w opisie filmu. Polecił mi go kolega. Jest to serwer, na którym można mieć swoją wyspę. No i ogólnie mniej więcej polega to na właśnie rozbudowaniu swoich skyblocków. Tam po jakimś czasie można atakować innych, z tego co wiem. Na razie się tu słabo orientuję. Ogólnie jest sklep, w którym można otrzymywać, znaczy kupować sobie różne jakieś tam rzeczy i sprzedawać. Są tam pieniądze. No i postanowiłem, że sobie zagram na tym skyblocku. Także tutaj zaczynamy od razu. I tak, co do tego skyblocka, to mam w planach właśnie nagrywanie jakiejś miniserii z tego. Dobra, zacznijmy sobie od razu. Jakiejś miniserii z tego zrobić. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to tam będzie z tym wszystkim. No na razie tak jest taki odcinek rozpoczynający. Najprawdopodobniej w przyszłym odcinku się pojawi mój znajomy, ten co mi właśnie polecił tego skyblocka. Także będę z nim grał. Co do serii z małym, to na razie mamy z tym mały problem. Czemu mi się nie wrzucają? Okej. Ponieważ mały tam ma jakieś problemy z komputerem, no i nie mamy jak tego nagrać, także jest na razie wstrzymana ta seria. Dobra, źródełko zrobimy sobie. O nie, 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 ziemia mi uciekła. Co więcej, poza tym na razie też miałem trochę niedużo czasu, ponieważ skupiłem się tak trochę na takim jednym projekcie, a mianowicie jest to mapka, jest to parkour, który robię. Dobra, jak to zrobić? Zacznę sobie od cobble generatora. O kurde. Dobra. Tak, tutaj. O nie.
Dobra, nie wiem, jak to zrobić. Dobra, tutaj sobie dam wodę. Niestety nie do końca to ogarniam jeszcze. Czemu mi się to nie rozlewa? Kurde, coś straszne lagi mam. Dobra. Będzie mi się to robił? Dobra, robi się. Pysznie. Dobra, to zrobimy... A, jest tutaj. Także właśnie co do tego parkura. Jest to taki w sumie trochę okolicznościowy taki... Miałem plan, żeby to był tak na święta wielkanocne. Jeszcze mi tam trochę zostało, ale myślę, że mi się uda go dokończyć. Kurde. Tylko jedna sadzonka. Trochę słabo. Dobra, od razu sobie jeszcze trzcinę zasadzę. I coś jeszcze? A kaktusa na razie nie. Dobra. Wiaderko też sobie odłożę, bo szkoda by było stracić. Tutaj sobie. Dobra, no to zaczniemy sobie trochę kopać. Sobie zabuduję, żeby mi nie odpychało. I tak. I no, także niedługo powinienem skończyć tą mapkę parkour robić. Także nagram filmik, oczywiście będzie także do pobrania. I myślę także o serii z parkura z moim jeszcze innym kolegą, z Dante. I no ale to zobaczymy jeszcze, jak to będzie wszystko w czasie. Teraz właśnie długo niestety nie dodawałem, ponieważ miałem dość dużo nauki w szkole i no i też właśnie nie było za bardzo jak nagrywać, ponieważ nagrywałem z małym, a nie dał rady. No i po prostu nie mieliśmy jak to zrobić. Dobra, zrobię sobie już kilofa kamiennego. To sobie tu odłożymy. W ogóle zaraz będę musiał całą ziemię tam skopać. Ale dobra, ale to za chwilkę. Dobra.
No i tak, i ogólnie to jest taki tylko filmik trochę informacyjny, ponieważ dopiero od przyszłego odcinka będę z tego nagrywał z kolegą. On tam ma dość daleko wyspę. Jestem na minus 2098 i dzieli nas 4000 kratek, także niestety nie będę mógł za bardzo jakoś tam do niego iść. Właśnie, i tutaj jest takie, że z kabla tam raz za jakiś czas wypadają ziemniaki i marchewki. To jest takie w sumie dość, dość fajne. Ciekawy pomysł. I no i tak właśnie pomagający na pewno na przetrwanie. Dobra, nazbieram sobie tak z 64 i pójdę tam zbudować platformę, żebym nie tracił ziemi, jak będę ją skopywał. No, tutaj jest ziemia dość potrzebna. No. Nie wiem, jakbyście chcieli jakieś inne rzeczy. Jeżeli myślicie, że by się spodobała wam ta seria ze Skyblocka, no to oczywiście piszcie w komentarzach. <clears throat> Mam nadzieję, że się wam spodoba, ponieważ no, taka ciekawa dość mi się wydaje. O właśnie, są ziemniaki. I ponoć z tego, co tutaj właśnie kolega mówi, to że raz na ileś tam można wydropić z cobblestone na diaksa. W sumie jak tam można sobie skraftować diaksa, ale jest strasznie ciężkie, bo trzeba iron blocka, jednego, co tam było? Jeden rubin i 4 bloki lapisu, także no strasznie ciężko zrobić diaksa, no ale kiedyś może się go uda w końcu zrobić. Zobaczymy. Dobra. Dobra, może starczy na razie. To sobie zrobimy, dobra, odłożymy sobie te rzeczy. Szkoda by było stracić, to sobie weźmiemy. I teraz tak, idziemy tutaj i... Dobra.
Dobra. I hopaj. Dobra. Teraz sobie zrobimy tutaj taką platformę małą. I tak, żebyśmy mieli... No właśnie, tutaj będę musiał uważać na lawę. Albo sobie ją po prostu przeniosę gdzieś. Dobra. Okej, tutaj muszę... Chyba mi jednak nie wystarczy tego cobblestone'a. Trochę się przeliczyłem. No ale to już nic, to już zrobimy następnym razem. Nie będę was zanudzać kopaniem kabla. <laughs> Dobra. Okej. Tutaj sobie tak zrobimy. Myślę, że będę ogólnie budował z cobblestone'a, ponieważ jakby tam czasem ktoś w przyszłości chciał zaatakować, to będzie tak wytrzymalsze w sumie. Nikt tego nie podpali ani nic, także no w sumie wokół mnie to tutaj nie ma nikogo jakoś takiego, kto by sensownie chyba grał. Tak to się tak głównie chyba widzę, że wchodzą tak, żeby po prostu wejść. Bo ktoś tam się rozbudował trochę. Dobra, tutaj skopię. Dobra, idę najpierw tutaj zebrać. A, bo to już jeszcze będę kopał, także dobra. No dobra, no to na razie będę kończyć. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, to łapka w górę. Bardzo by było miło, gdybyście dali łapkę w górę. I tak, do zobaczenia w przyszłym odcinku i pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć, pa pa!